No cześć, witam po dość długiej przerwie. Na początku chciałam przeprosić za nieobecność, ponieważ, no, tak jak zawsze, powód, obowiązki, nauka i tak dalej, i tak dalej. Ale teraz mam przerwę świąteczną, więc jest troszeczkę więcej czasu, że tak się wyrażę. I tak, wracam z paroma nowościami, że tak się wyrażę. Mianowicie mam parę nowych modeli, customów. Dodałam niedawno filmik, więc pewnie je widzieliście. No, Breyera też mam nowego. Ten, kto śledzi moją stronkę na Fyby, na pewno go widział. Mianowicie chodzi o Czesia, ale to zaraz wam pokażę. Mam też parę modeli na sprzedaż. No, zresztą zaraz wszystkiego się dowiecie. Pierw pokażę dokładniej te moje customy nowe. Zaczniemy od Clutch Mustang z Safari Ltd. Tak. Jak zapewne pamiętacie, była ona bułana i mam ją z wymiany z Julią. Przyszła mi razem z ogierem islandzkim bodajże. No. I tak jakoś ostatnio mnie wzięło na przemalowanie moich modeli. Więc no. Stała się ciemnogniada w 2 dni w sumie. No i mam nowe pastele, więc dużo lepiej mi się cieniuje, lepiej to wygląda. Wcześniej używałam Koh-i-Noora, a teraz Kredału z Empika. Tańsze i naprawdę dużo lepiej się nimi maluje. Tak. Bardziej realistyczne kolory wychodzą i nie ma takich smug. Wychodzi bardziej takie rozmycie niż gradient. Tak, no wycieniowana jest. Z tej strony też. No tutaj akurat ten model ma to do siebie, że ta grzywa wygląda, jakby była zaokrąglona. No ale jakoś tutaj, no, ostrość, Boże. Ostrość, no. Końcówki dorobiłam, więc powinno być spoko. Tak. Oczka, oczka, nie chcę się złapać ostrość. Aktualnie. Tak. No. Zresztą więcej macie na zdjęciach. Tak. Drugim customem jest Ogier Tinker, też z Safari Ltd. Był Boże, Karo srebrny i teraz jest błany. Tak, no, mianowicie, przynajmniej tak chciałam, żeby wyglądał. No. Pręga grzbietowa jak zawsze krzywa, ale to akurat norma. Tak. No. Myślę, że ogólnie jest spoko.
Teraz właśnie mam zamiar próbować tej maści, ponieważ ogólnie mam słabość do błanych koni. No i mam zamiar jeszcze przemalować na tą maść klacz pełnej krwi angielskiej z kolekty tą karą, raczej z karogniadą. Tak. I ostatnim należącym do mnie modelem jest klacz Shire. Zastanawiałam się, czy ją sprzedać, czy nie, ale na razie chyba ją zostawię. Jest brudno-kasztanowata. Miała być karo srebrna, ale tak jakoś, no, wyszło inaczej. Tak czy siak gen srebrny ma. No. Cienie są. Grzywa może wydaje się jasna, bo świeci ledwo lampka, ale jest bardziej żółta. Czasami się złapie ten odcień, a czasami się rozjaśni, więc... Teraz mniej więcej widać, jak to wygląda. Właśnie. Ma taką odmiankę. No. Tak czy siak może będzie na sprzedaż, jeszcze nie wiem. Ogólnie to przerabiam aktualnie ten model ogiera luzytańskiego. Kiedyś to był Livewire. Mianowicie chcę mu grzywę całkowicie usunąć. Uszy też, nie będzie miał uszu. Ogon też usunę. Będę musiała tutaj wszystko zmazać, wygładzić, wyrzeźbić mu pysk, bo chcę zrobić z niego drastika. Mianowicie coś w stylu demona czy coś, jeszcze nie wiem, zobaczę, ale plany mam. No. Dalej, dla osób, które nie widziały Czesia, no to proszę. Chodzi o Big Check Łukasza z Breyer Traditional. Tak, no, jak przyszedł, to zdziwiłam się, że jest taki duży, bo naprawdę jest ogromny. Nie powiem, że nie. Ma jabłka. Wszystko naprawdę ładnie zrobione. Tak, rybie oczko, które mi się niezbyt podoba. Nie powiem, że nie, nie ukrywam. Ale ogólnie jest naprawdę fajny. Polecam go. Tak. Mam zamiar sobie jeszcze kupić, no dużo. <laughs> Dobra, nieważne, będzie chciej lista niedługo na kanale, więc zobaczycie. No co dalej? No w gablotce co się zmieniło? Praktycznie nic, konie nadal są. Ubyło tylko parę, ponieważ sprzedałam moje stare customy. Mianowicie tam klacz Pinto oraz ogiera Clydesdale i źrebaka Pinto przemalowanego na tego Taranta.
I tak, jeszcze te są na sprzedaż i ja je chyba nikt nie chce, więc myślę, że przemaluję i wtedy sprzedam. I jeszcze ogier trakeński, aktualnie robiony na Buano, który, nie wiem, też może będzie na sprzedaż. Tak, mam jeszcze parę nowych. Mianowicie klacz z kalendarza Mustang. Jest to wersja ekskluzyw, jak zapewne wiecie. Pewnie większość z Was ją ma. I no oczywiście co u Schleich jest okropne, te oczy. O 150% za duże i czarne, jak nie powiem. Ogólnie jest ładna. I mam jeszcze źrebie. I jest okropne, bo wygląda bardziej jak piesek niż jak koń. No spójrzcie, nie widzicie tego? Boże, tak chłoda, chociażby te za długie nogi. I tak, ona jest sklaczka w galopie. I tutaj ta część ciała, że tak się wyrażę, o, wygląda, jakby ten koń stał. A tutaj te nogi są tak dziwnie rozciągnięte i to wygląda, w ogóle nie wygląda naturalnie, ponieważ kręgosłup oraz tutaj wszystkie mięśnie powinny być wyciągnięte do tyłu. Tak samo tutaj. Więc no, tak, brzydki jest, nie powiem, że nie, okropny, nie podoba mi się wcale. Ale zostawię ją, ponieważ no, jest dość warta, bo ekskluzyw. Tak. I właśnie, pewnie widzieliście już nowości z kolekty Schleich na 2017 rok. Filmik też powstanie najprawdopodobniej dzisiaj. I co chciałam powiedzieć? Kolekta, a raczej pani Deborah McDermott, która rzeźbi, naprawdę popełniła mnóstwo gaf, a kolekta w malowaniu także, więc no niezbyt fajnie się zapowiada ten 2017 rok. Aczkolwiek jest parę modeli, które na pewno nabędę. Myślę, że bardziej na customy niż tak ogólnie w wersji official. Ale no, to się jeszcze zobaczy, bo to są zdjęcia promocyjne, więc jeszcze nic nie wiadomo. A znowu Schleich zauważyłam dużą poprawę, ponieważ w porównaniu do poprzednich 3 lat naprawdę jest dużo lepiej. Aczkolwiek niektóre modele też są nadal okropne. Ale jest parę, które na pewno nabędę, bo malowanie też ma fajne, nie powiem, że nie. Ale to jeszcze Wam wszystko powiem. Tak, no to lecimy dalej. Sam Asturek dostał też trochę cieni, bo jak pamiętacie, no widać, jest kary. I ja postanowiłam, no, wycieniować, bo nigdy karoszy nie cieniowałam, co było w sumie błędem. I teraz dostał delikatne. Nie wiem, czy pod tym światłem widać. Chwilkę. Tak, tutaj jest lepiej. Jak się przyjrzycie, widać brązowe cienie.
O, nie są one mocne, ale jednak są i to się liczy. Teraz jeszcze trochę gadania. Jak pamiętacie, może ogiera ardyńskiego z kolekty na 2016 rok. Nie wiem, czy wiecie, czy nie. Dałam go Olkowi z Dark Pegasus Studio do przemalowania i po nowym roku trafi już do mnie. Maść zostawię w tajemnicy i dowiecie się na unpackingu, który będzie na pewno. Tak, ale no myślę, że będzie spoko. Na pewno będzie spoko, bo to Olek maluje. Zresztą nieważne, bredzę. Tak, no filmik trwa już 10 minut, więc myślę, że mogę już zakończyć na tym. Tak, myślę, że to jest dość dobra <laughs> rekompensata za tą nieobecność moją. Przepraszam jeszcze raz i postaram się być z wami na bieżąco. I w ogóle, Jezus, bardzo wam dziękuję za 3000 ponad subów. Nie spodziewałam się, że tylu dobiję, naprawdę. Jesteście kochani i no naprawdę wam dziękuję. Może niedługo będzie jakiś konkurs, jeszcze zobaczę, zależy z czasem, bo wracam ze szkoły o godzinie 16. U mnie poczta jest do 16:30. Zanim ja wrócę do domu, zanim coś zjem, zanim się ogarnę, to naprawdę mija dużo czasu i zwykle no po prostu nie mam jak nawet na pocztę iść, żeby cokolwiek wysłać. Tak, jeśli nie wiecie, to zamówienia na customy przyjmuję nadal, ale w tej sprawie trzeba się ze mną skontaktować na Facebooku. Najlepiej na mój profil prywatny. Tak, bo na stronce to troszeczkę czasem ciężko mi wejść i w ogóle odpisać, ale jak możecie, nie wiem, macie troszeczkę czasu, to można napisać, ja na pewno wejdę i już czytam. Ewentualnie podam linka do prywatnego profilu, bo tak jest dużo prościej. No i myślę, że to by było na tyle w takim razie. No, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i do zobaczenia. Pa, pa!